Ciężko.
Ale to idziemy nielegalną trasą.
Są super urodziny. Jestem cała spocona. Spędźcie ze mną moje dwudzieste czwarte urodziny, a raczej cały wyjazd urodzinowy. Namawiałam Kamila, żeby pojechał ze mną w góry i w końcu udało się na urodziny. Wybór jest dość sztampowy, ponieważ jest to Zakopane. Miłość w Zakopanem, tu, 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 oblewamy się szampanem, będziemy.
Zakopany, tu, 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 polewamy się szampanem, tu, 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 tu.
Tu, tu, tu. Zostały nam tak naprawdę jeszcze dwie godziny trasy. Cała trasa z Wrocławia to pięć godzin, więc i tak już połowa za nami. Pod Krakowem, więc została nam Zakopianka jeszcze. Jakoś zapamiętałam Zakopiankę, że zawsze jest w remoncie. Godziny mam jutro i wstępny plan jest taki, że idziemy z rana na nad Morskie Oko. Oczywiście szlakiem, nie asfaltówką, więc po drodze jeszcze Dolina Pięciu Stawów. Kamil chyba nigdy nie był. Byłeś kiedyś?
Chyba, nie.
On nie pamięta, był raz w Zakopanym mega dawno temu, więc nic nie pamięta.
Chyba nie.
Całe szczęście, bo będzie odkrywał to razem ze mną. A ja bardzo lubię ten szlak, byłam na nim raz i strasznie mi się podobało. Ogólnie uwielbiam góry, naprawdę uwielbiam. Widzimy się już na miejscu. Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy pod naszym hotelem, jesteśmy cztery godziny przed planowaną godziną rezerw- rezerwacji. Yy, check-inu? Check-inu.
Tak, ale Wika ogarnęła nam, że możemy wejść.
Tak jest, więc lecimy, zaraz pokażemy wam pokój. Ale trasa minęła nam super, bardzo szybko, pięć godzin.
Szybko. Dobra, przerwa jedna i do przodu.
No i jesteśmy naprawdę o dobrym czasie, więc lecimy. Tutaj mamy wejście do naszego pokoju. Już Kamil zostawił otwarte drzwi od toalety, więc w sumie od tego zacznę. Mamy za taką szybką i tam jest łazienka. Tu zamykamy drzwi i możemy to sobie zasłonić zasłonką. Tu mamy łóżeczko. Pokój mamy niestety na parterze, ale całe szczęście, że z tej strony, a nie z drugiej, bo z drugiej jest, są, jest budowa i jest dużo robotników. Łóżko duże na środku pokoju. Już pokazuję Wam łazienkę. Tutaj oczywiście jakieś lampki, klikacze. Tak wygląda łazieneczka. Spory prysznic, ciemno, ale też można odsłonić roletę. Ogromne są okna. Naprawdę ogromne, od góry do dołu. Dobra, tutaj mamy taki widoczek. Ciach, no taki tarasik, na który nie możemy wyjść niestety. Szału nie ma, ale no cieszę się, że nie z tej głośnej strony. I wracamy do pokoju. Tutaj mamy stoliczek, telewizor, tam podobno Netflix i te sprawy jest. No i tutaj już się troszkę rozpakowaliśmy. Niestety nie ma żadnej szafy, żeby móc pochować ubrania. Kamil mówił, że jest podobno słaby internet, bo już patrzył, co mi się bardzo nie podoba, bo u mnie się skończył szybki internet, więc masakra. Na szczęście jutro już jest koniec miesiąca. Moje urodziny, ale moje urodziny wolałabym mieć szybki internet. No zobaczymy, co tam będzie. E, może musimy się za... A, a nie, w sumie Kamil tylko sprawdzał L T E, to może Wi-Fi chociaż tu jest dobre. No ale w górach w sumie zazwyczaj internet jest średni.
Poszedł po resztę rzeczy, a jak się ogarniemy, to chyba będziemy zbierać się na Gubałówkę. Właśnie jemy sobie lunchik, który wczoraj zrobiliśmy, czyli białkowe pancake'i, a raczej placki bananowe. Pyszne, z dżemikiem od babci Kamila, borówkami i truskawkami. Więc zbieramy energię i będziemy iść na Gubałówkę. Byliśmy, już idziemy na traskę, na Gubałówkę. Taki piękny górski strumyczek przed nami. Mam nadzieję, że idziemy dobrze, bo już jestem troszkę zmęczona. Wiem, wiem, jutro będzie gorzej, ale po prostu się, wiecie, dobrze, że robimy rozgrzewkę, tak? By to była dobra trasa, bo się wkurzę. Nikogo tu z nami nie ma. Oczywiście dziesięć kroków przede mną, jak zawsze.
Pierwsze wejście na Gubałówkę i się zgubiliśmy. Weszliśmy nie tędy, co trzeba. A tam Wika szuka ścieżki. Jak się czujesz?
Ciężko.
Pierwsze wspinaczki.
No pokaż, czym myśleliśmy. Przez co przed chwilą przechodziliśmy. To nie jest szlak, to na pewno nie jest szlak.
Jesteśmy na szlaku, doszliśmy na szlak niebieski. Co prawda złą trasę.
A jakąś dziką drogą.
Ale przygoda była.
Jestem cała spocona.
Gubałówka to taki pierwszy rozruch. Zobaczcie, jak wyglądała tamta trasa.
Boję się, co będzie jutro.
Tam, stamtąd przyszliśmy.
Tam w dół jakimiś dziś, dziczyznami.
Pod drzewami. A powinniśmy iść tędy.
Jesteśmy na Gubałówce.
Jesteśmy tutaj ciężką trasą. Nie, nie tak.
Najcięższą jak się dało.
Zamiast normalną.
Ale daliśmy radę. Uuu, z nas mega dumna.
Pierwszy rozruch zrobiony.
Tak, Kamil mówi, że nie mam kondycji. No co prawda, to prawda. Ale daję radę, nie poddaję się, tak?
To najważniejsze.
Tym bardziej jutro. No bo starość nie radość też. dwadzieścia cztery lata za rogiem. <laughs> Tak jest.
Jutro musicie ogień.
Chodzimy się trasą na Gubałówce. To jest druga najsłynniejsza trasa tutaj zaraz po Krupówkach. Na tor saneczkowy, uwielbiam to z dzieciństwa. Na to.
Schodzimy z Gubałówki.
Schodzimy już przyjemniejszym szlaczkiem. Po prostu mamy takie schodki trochę pochylone, ale niebo a ziemia do tego, co przeżyliśmy tam.
Teraz idziemy coś zjeść.
Jestem strasznie głodna. Na, na, nie na Gubałówki, na Krupówki idziemy.
I na basen i koniec dzisiejszego dnia.
Tak, mamy basen w hotelu i musimy przed dwudziestą pierwszą zdążyć, żeby tam pójść, bo jest do dwudziestej pierwszej, nie mogę się doczekać. Ty też?
Ja też.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy nas słychać, ale daliśmy radę, zeszliśmy, jesteśmy na dole i się kierujemy na jedzenie, chyba na Krupówki.
Teraz na jedzenie.
Zobaczymy. Się za jedzonko trafiliśmy.
Gigabule jesteśmy. Zobaczcie. No oczywiście giga.
No, giga są naprawdę duże i tanie, więc oby były dobre.
I, i za osiemdziesiąt sześć złotych mieliśmy taki zestaw.
Cały zestaw.
Tu mamy
Zaraz pokażę z drugiej strony.
Taki zestaw, osiemdziesiąt sześć złotych z piciem.
Tak jest. Szkoda, że sosu do tego nie mamy. <laughs> Mm. Dobre krążki cebulowe.
Naprawdę giga jest ta buła. Frytki też fajne. Jak ci smakuje?
Mm. W porządku. Jak za tą cenę. Sztos. Dużo sosu jest, ja lubię.
U mnie, słuchajcie, jest camembert i jest dużo mięsa, dużo jest ta buła, dużo jest pomidorów, jest taki mokry, wilgotny, więc mi też to naprawdę bardzo odpowiada.
Jesteśmy teraz na tym najsłynniejszym mostku na Krupówkach. Pokaż z góry. Uuu. Obeszliśmy Krakówki, Krakówki, obejrzeliśmy krop, Krupówki.
Krupówki, no, krupówki.
Tak? I tak jest, idziemy się kąpać w basenie.
Teraz wracamy do hotelu. I jesteśmy na basenie. To jest odnowa biologiczna po całym dniu i po wejściu na Gubałówkę. A jutro, jutro to się dopiero przyda odnowa biologiczna. <laughs>
Jutro to się będzie działo.
No.
Zaczynamy jeść śniadanko.
Co było taką ciekawostką, jajka były robione na zamówienie.
Można, można było zamówić sobie jajka, nie były takie e, gotowe, podane i sobie nabierałeś, tylko pani normalnie nas pytała, czy chcą coś na ciepło, jajeczniczkę, na masełku, czy na boczku. Pierwszy raz się z czymś takim spotkaliśmy. To zaczynamy jeść być takimi pięknymi widoczkami i zaraz będziemy na parkingu. Dzielnie wiezie przez te serpentyny i mamy nadzieję, że nasz, nasz bilet na parking zadziała. Wczoraj pan z recepcji po, podpowiedział nam, jak kupić, czyli na stronie Tatrzańskiego Parku Narodowego za czterdzieści jeden złotych tylko, a wszyscy nam mówili, takie drogie, takie drogie te parkingi, więc zobaczymy, mam nadzieję, że to zadziała i rzeczywiście będziemy mieli parking za czterdzieści jeden złotych, bo mieliśmy jechać autobusem, ale stwierdziliśmy, że wychodzi na to samo, a dużo szybciej dojedziemy samochodem i będziemy bardziej mobilni. A właśnie, dzisiaj moje urodziny! Pierwszy dzień w roku! Wszystko zadziałało, wjechaliśmy, Kamil zaraz parkuje. Jest bardzo dużo jeszcze miejsc na tym głównym parkingu, więc super. Te słynne koniczki, co ciągną zaprzęgi.
Ciężko pracują na swój owies.
Ciężko pracują, widzę.
Tak jak my na to, żeby tu przyjechać.
A jak mają torby na jedzenie.
A.
Przyszliśmy, jest dziewiąta trzynaście. Idziemy na Wodogrzmoty Mickiewicza i tam będziemy ruszać w trasę na Dolinę Pięciu Stawów.
Uhu. Zakładamy, że około dziewięć godzin będzie trwała cała nasza wędrówka w tą i z powrotem, więc około osiemnastej powinniśmy wracać. Zobaczymy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Plecak ciężki, nogi lekkie. Zobaczymy.
Tak jest. Jesteśmy całkiem ciepło ubrani. Ja wyglądam trochę bardziej jak na imprezkę. Ale są moje urodziny, więc mogę iść w góry jak stróż Boże Ciało. Właśnie nas przeganiają. Patrzcie, patrzcie, jak tu jest pięknie. I Kamil zobaczył coś takiego. I mówi, że tutaj są bobry. Myślicie, że serio?
To pierwszy potok. Przed nami, za nami. <laughs> Idziemy dalej.
Właśnie się trochę zmartwił, ponieważ właśnie wchodzimy na, z asfaltówki na tą trasę, ponieważ idziemy w kierunku Doliny Pięciu Stawów. Wskazówkę pierwszą Dolina Pięciu Stawów za dwie godziny, a gdybyśmy szli dalej asfaltówką, za półtorej godziny bylibyśmy nad Morskim Okiem, a będziemy za trzy z hakiem. Idziemy! Idziemy. Mało kto z nami w ogóle tutaj jest na tej trasie, ale my się nie poddajemy.
Idziemy dalej.
Dzielnie. Teraz jest całkiem płasko i mam przepiękne widoki.
Wika jest w niebo wzięta. Podobają ci się urodziny?
Bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że będzie cały czas tak super. <laughs>
Jesteśmy nad kolejnym strumykiem.
Trochę chłodno się tutaj zrobiło, ale to dlatego, bo słońce za chmurkami zaszło.
Musimy dalej iść.
Do kolejnego znaku. Wcześniej pokazywało nam dwie godziny dziesięć minut, jak zaczynaliśmy, teraz godzin. Godzina dziesięć minut i idziemy rzeczywiście już godzinę. Mieliśmy już postój, więc tutaj się nie zatrzymujemy, tak?
Idziemy dalej, no.
Idziemy dalej. Ale no! Do Doliny Pięciu Stawów zostało czterdzieści minut. My mamy pierwszy przystanek na przekąskę. Przekąska jest z takimi widokami, więc jest cudownie. Spotkaliśmy pierwszy lód na naszej trasie. Jestem strasznie zmęczona. Zobaczcie. Mamy osiemset dziesięć kalorii spalone. Przewyższenie ponad pięćset metrów. Le- lekko nie jest, ale jest fajnie. Wygląda cały czas tak. I to jest taki slalom. Nami tyle śniegu na trasie, więc trzeba aż zejść i iść bokiem. Prawda? Już jest ostatnia, ostatni odcinek, a ja już jestem taka zmęczona. Jest strasznie ciężko, a jest tak pięknie.
Na pewno warto było. Tyle można stracić idąc, um, tyle można stracić idąc asfaltówką. Takie pie- takie piękne. <laughs> No tak, takie piękne widoki, ale tu na pewno można oddać dużo zmęczenia niż, więcej niż tam. Normalnie jed- jeden z piękniejszych widoków. Pierwszy cel
Dolina Pięciu Stawów osiągnięty.
osiągnięty. Tak jest.
Zrobiło się już chłodno. Teraz przystanek na jedzenie, bo kalorii bardzo dużo spalonych. Idziemy zobaczyć, czy naprawdę jest tych pięć stawów.
Dokładnie. Jeszcze w sumie nawet ich nie widzimy, ale już tutaj jesteśmy przy schronisku i sobie odpoczywamy. Będziemy jedli prowiant i pili zero procent. I odpoczywamy, a potem Morskie Oko, czyli kolejny cel.
Tak jest.
Super są te urodziny, naprawdę.
Bardzo się cieszę.
Patrzcie, jak tutaj pięknie, jeden z pięciu stawów.
No to idziemy nielegalną trasą, jeszcze zamknięta do piętnastego maja. No ale co zrobić? Urodziny rządzą się swoimi prawami. Idzie, idziemy dalej.
Prawda. Aha. Ojejka. Luty?
No to jesteśmy. Jak się czujesz?
Dobrze, <laughs> super. Bardzo mi się podoba, jestem bardzo podekscytowana. Kamil jest trochę zestresowany, ale no a ja ze mnie bije pozytywna energia i ja się mega, mega cieszę. Są super urodziny.
Idziemy dalej.
Wow, jesteśmy już prawie na końcówce szlaku. Zaraz będziemy wchodzić na asfaltówkę, czyli ostatni odcinek przed Morskim Okiem.
Okiem. I powoli kończymy wędrówkę szlakiem.
Zmęczony jesteś?
Tak, bardzo jestem zmęczony.
Bardzo zmęczony. Kamil niósł, bo nie wiem, czy pokazywaliśmy, wielki plecak, nie wiem, on z piętnaście kilo mógł ważyć, a ja szłam bez niczego, tylko z nereczką. Piękne poświęcenie, dziękuję.
Aha, to poświęcenie obowiązki.
O, przestań. <laughs> Mój kochany, naprawdę. I prawie do celu.
Tak jest.
O, dziękuję.
I jesteśmy na Morskim Oku.
Mamy zamówiony obiadek. I tak nas atakuje, się bardzo boję.
Obiadek. I jemy i...
Zabieram się za jedzenie, bo będzie zimne.
Tak jest.
Wow!
sto lat, sto lat, sto lat.
Tak.
No to...
Zdrowie.
Duzgaj. <laughs> Twoje zdrowie.
Dzięki, dzięki. Bardzo dobra. Zabierzemy się za jedzenie tortu. <laughs>
Tak jest.
W pierwszej linii z pięknym widokiem.
I teraz kończymy naszą przygodę.
O, jeszcze kupa drogi asfaltówką, ale taką piękną z widokami kończymy.
Jesteś
Pijamy ostatnie łyczki szampana i urodzinowy szampan i jeszcze raz Ci, Kamciuku, dziękuję, że poszedłeś za mną w tą przy- przygodę.
urodzinowego i ruszamy. Dzięki. <laughs>
<laughs> Kamil jest bardzo zmęczony, bardzo. Docenimy go bardzo, bardzo mocno w komentarzach. <laughs> Ojejka, kochani, kończymy to. Ostatnia prosta, już widzimy wyjście.
Więc zbieramy się i jedziemy do hotelu już odpoczywać.
Mam, mam nadzieję, że po...
Ten urodzinowy dzień.
Tak jest, prawie dobija końca.
<laughs>
Zaraz muszę sprawdzić wszystkie social media, bo nie miałam do nich prawie w ogóle dostępu. A,
trzydzieści pięć tysięcy kroków, dwa ponad tysiące kalorii spalonych na samym chodzeniu.
tak jest. Dokładnie, to jest crazy, ale jeszcze powiemy coś w hotelu. Ale mam nadzieję, że Wam się podobała wycieczka razem z nami. Urodziny i w hotelu czekały na mnie kwiaty. Zrobiłam dzisiaj trzydzieści pięć tysięcy kroków wędrówki w górach. Wchodzę do pokoju i patrzę. Patrzę na mojego narzeczonego i on na mnie i mówi, to nie ode mnie, naprawdę. Tata zamówił mi pocztą kwiatową kwiaty do pokoju w hotelu w Zakopanym. Jestem taka wzruszona, naprawdę.
No zobaczcie, zamówiłem naprawdę wielką pizzę. Zobaczmy, jak Wika na to zareaguje. Du, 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 du.
Pizzunia, yeah.
Patrz, jaka wielka.
Dawaj pizzę. Oh. Illuminati.
Illuminati.
Hej, rozpoczynamy drugi dzień. Długo spaliśmy, idziemy zaraz na śniadanie i w drogę.
Dużo i niedużo. Ja chyba z pięć razy w nocy się budziłam, więc jestem taka trochę przytłumiona. Ale tak.
A tego wracamy, jak Wika się odtłumi.
Idziemy na Rusinową Polanę. Moja koleżanka nam to poleciła i właśnie dojechaliśmy na miejsce. Moje szczęście urodzinowe dalej nam sprzyja, bo cudem znaleźliśmy miejsce parkingowe.
Tak, miejsce parkingowe przy drodze. Tutaj taki pan obsługuje to i pan Góral, tak.
Pan Góral.
I trzydzieści pięć złotych na cały dzień. Ciężko było zaparkować, ale udało nam się.
Dotarliśmy na do, y, Polanę Rusinową.
I byliśmy w sanktuarium po drodze. Później wam pokażemy, bo będziemy tamtędy wracać. Ale tam bardzo ciekawa konwersacja nas spotkała, prawda?
Tak, tak. Opowiadam.
A, <laughs> jestem zadyszana, więc trochę ciężko. Ale spotkaliśmy parę ludzi, tak po trzydziestce wyglądali, z trójką dzieci. Widać było, że mała różnica wieku. Dwie dziewczynki i chłopiec. I jakoś mnie coś podkusiło, żeby ich coś tam podgadać właśnie o różnicę wieku, bo my też chcemy mieć dzieci z małą różnicą. I tak się potoczyła konwersacja, że chyba rozmawialiśmy, nie wiem, z pół godziny. Oj, super, może później jeszcze powiem coś więcej, bo brak mi tchu.
To właśnie będziemy kończyć naszą przygodę na dolinie.
I w sumie na ten czas z Tatrami, nie? Bo już w sumie nie będziemy iść w góry podczas tego wyjazdu.
Bardzo prawdopodobne, więc jeszcze zobaczcie, jak tu wygląda. Taką, taką mieliśmy tutaj drzemkę.
Pięknie jest. Kamil miał drzemkę, ja sobie chillowałam i marzłam. A Kamil sobie rzeczywiście drzemał.
Bo trzeba wiedzieć, bo trzeba wiedzieć, jak się wyspać.
Nagrałam kilka TikToków z tego. Pewnie z takimi widokami spanie to jest świetny plan.
No, to <laughs> prawda. To wędrujemy na dół.
Tak. Nam się skończyła i tam panie w batów, bacówce powiedziały nam, że można sobie nalać tutaj ze źródełka.
Idziemy do sanktuarium. Zobaczmy.
Matki Boskiej Jaworzyńskiej Królowej Tatr.
Zobaczymy, jak tutaj będzie.
Wyglądają.
Tam się nawet jedna karmi.
No. Tam jedzą chyba nawet, tak? A, pan pani chyba tutaj przybywa, tak?
No tak.
Trochę towarzystwa pan będzie miał. <laughs> Ale uroczo one są. W ogóle ten pan bardzo miły.
Wróciliśmy już z dolinki
Przebraliśmy się, ogarnęliśmy, odpoczęliśmy trochę.
i idziemy teraz na ostatnią kolację, bo już jutro wyjeżdżamy.
W końcu, tak, w końcu do góralskiej gospody, prawda?
Tak, zjesz sobie pierogi, a ja kotleta.
Kotleta Kamil zje. Tutaj jest tak trudno dla mnie coś wegetariańskiego znaleźć, co nie jest pierogami albo plackiem ziemniaczanym, a jakoś po prostu przez ostatnie dni nie miałam ochoty na takie rzeczy. No ale dzisiaj w sumie mogę zjeść te pierogi, więc Idziemy, mam nadzieję, że będą smaczne i idziemy do góralskiej gospody, gdzie wieczór, mam nadzieję, że będzie, bo wieczorami podobno jest, a strasznie chciałam.
Będzie muzyka na żywo.
<laughs> Jeszcze gdyby tańce były i byśmy sobie tak tańcowali góralsko. Super sprawa. Więc zobaczymy, trzymajcie kciuki, żeby były.
Idziemy, a taki mamy widok na góry. Jest zachód słońca i pięknie. Słońce obmywa wręcz te góry.
Chodź.
Zaczynamy kolację góralską.
Kamil ma kwaśnicę, ja mam borowikową.
No to próbuj. No i próbujemy kwaśnicy. Czy kwaśna, czy nie kwaśna. Oj, kwaśna. <laughs> No i zaczynamy drugi posiłek. Wika ma pierogi, bryndzą.
Ja nie słyszę, co ty tam
Ja mam devolaja z fryteczkami. Patrzcie, jakie chrupiące. Mam nadzieję, że w ogóle nas słychać.
Ja nie dałam rady, oczywiście, zjeść mojego obiadu. Ja po zupie byłam najedzona. I Kamil dojada teraz.
Też jest ciężko.
Ciężko jest?
No już jestem, jestem już na full, ale no zjem. Przecież nie wyrzuca się jedzenia.
No. A smaczne?
Mm.
Nie twoje smaki? Ja mam oscypki z bryndzą i żurawiną. <laughs>
I ostatni wieczór na Krupówkach. Powoli drepczemy sobie do hotelu. I jutro, i jutro już do domu.
W drugą stronę tak naprawdę. Tak jest.
Kupujemy. Kupujemy jeszcze magnesy. Decyzja padła na taki.
No i jest najciekawszy, taki najbardziej okazały też.
I wylądowaliśmy jeszcze w galerii, więc Wika prowadzi nas, żeby zobaczyć jeszcze orkiestrę, a która jest już tutaj, więc od razu też wam pokażę. Tutaj jest orkiestra,
A tutaj mamy napis Zakopane i rozwiesili na nim flagę. Dlaczego?
bo jutro jest Dzień Flagi.
I w ten oto sposób nasz wyjazd dobiega końca. Mamy kolejny dzień, nasz ostatni, drugiego maja i zbieramy się w drogę powrotną do Wrocławia. Jest w pół do jedenastej. Mamy jeszcze pół godziny do wymeldowania, ale stwierdziliśmy, że już chcemy wyjeżdżać, bo mamy kupę czasu przed sobą drogi.
Pięć godzin drogi, śniadanie zjedzone, posprzątane, spakowani i ruszamy.
Jedziemy. Ale piękną pogodę mamy, więc super. Za oknem będziemy się radować słoneczkiem. Mam nadzieję, że nie w oczy tylko.
I zobaczcie, jaką drogę mamy przed sobą.
Szefie. Jedziemy, jedziemy. Zostało nam cztery godziny.
cztery godziny.
cztery godziny. Zostały nam cztery godzinki. I co, właśnie sobie rozmawiamy. Jak fajnie było, jak bardzo nam się podobało.
Co podobało nam się najbardziej?
Tak.
Jeszcze o tym, co najmniej, to nie mówiliśmy, ale chyba nie ma takich rzeczy, co mało nam się podobało.
Dokładnie. Dokładnie. I zgodnie mówimy, że najbardziej nam się podobała ta wyprawa w góry.
Najdłuższa.
Najgór, <laughs> najdłuższa, najtrudniejsza, najcięższa, najbardziej męcząca, ale dająca najwięcej satysfakcji.
Tak, stopy to teraz boli.
Nie pośladki.
Przerwa na obiad w Maku.
Jesteśmy tacy głodni, tak mi się sikać chciało.
Tak, Wika wymusiła na nas McDonalda pod pretekstem sikania.
Mhm. Mieliśmy, nie, mieliśmy zjeść McFlurry, dlatego zależało mi na McDonaldzie.
Ale wyszło z tego obiad.
Obiad.
Ale jeszcze zaraz mak pistacjowy.
Naj, najlepszy sos ever. Nie ma lepszego w maku. Śmietanowy. Jako że jest to nasz pierwszy vlog na YouTubie, oczywiście zapomnieliśmy nagrać pożegnania. Jeśli ten vlog Wam się podobał, to zostawcie proszę subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Będziemy wiedzieli, żeby nagrywać więcej takich dłuższych form. Jeśli macie do nas jakieś pytania, to piszcie śmiało, a tymczasem trzymajcie się i buziaki.